Jest festyn w Choszcznie na ulicy Staszica. Jest milion ludzi, znaczy jest dużo. Jakbym mógł, to bym pokazał, ale jest bardzo dużo ludzi. Pozdrawiam wszystkich z Choszczna, Choszczniaków.
Witam Państwa serdecznie na pierwszym festynie rodzinnym na Staszica. Nazywam się Michał Puziak, jestem organizatorem tego festynu i bardzo się cieszę, że tak licznie na niego przyszliście. Jest dużo atrakcji, ale ja nie lubię dużo gadać, dlatego szybko poproszę burmistrza o kilka słów wstępu.
Wydaje mi się, że inicjatywa rewelacyjna. Biorąc pod uwagę, oczywiście dzisiaj jest niedziela, wspaniała pogoda, frekwencja dopisała. Jeżeli impreza będzie się odbywała cyklicznie, to na pewno, to na pewno ze wszystkich, wszyscy będą z tego tytułu zadowoleni. Serdeczne gratulacje. Gratuluję pomysłu i, i życzę, żeby się do końca udała bardzo dobrze.
Szanowni Państwo, dzisiejszy festyn to super inicjatywa, której jestem trochę pomysłodawcą, ale nie do końca samym organizatorem, ponieważ tyle osób, które się włączyło w organizację tego festynu, po prostu mnie zaskoczyła, przerosła, jestem im ogromnie wdzięczny. Chyba w pewien sposób dostaliśmy taką nagrodę, wszystkie te osoby, które się w to włączyły, dlatego że frekwencja przerosła nasze oczekiwania niesamowicie, jest mnóstwo osób, bardzo dużo dzieci, przygotowaliśmy dużo atrakcji, a mimo tego i tak były kolejki, więc chyba to jakby jest dowód, że taki festyn też tutaj na Staszica był potrzebny. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatni festyn organizowany w tym miejscu i za rok znowu uda się coś takiego powtórzyć. Ja ze swojej strony chciałbym gorąco, bardzo serdecznie i z głębi serca podziękować wszystkim osobom, które mnie wspomogły w tej inicjatywie. Naprawdę nie sądziłem, że wyjdzie to tak super. No i cóż mogę powiedzieć, do zobaczenia za rok.
Dzisiaj jest impreza na Staszica, polecam. Proszę przychodzić. Są dmuchańce, jest wata, napoje są.
I mnóstwo różnych fajnych atrakcji. Polecam.
A wiecie, że to jest w telewizji E-CHO? Tak normalnie.
Hej, jestem Anastazja i wszystkich pozdrawiam.
Jednostka czterdzieści dziewięć pozdrawia całe Choszczno.
Mój jestem kawałek podłogi. Mniej niż zero. Mniej niż zero. O, o, o. Ogólnie bar festyn bardzo fajny, y, wszystko jest super.
Ej, ciekawe ile lajków. Będę sławny!
Co on pokazuje, to ja nie wiem.
Ja też nie. <laughs> Jajko.
Bardzo duże jajko.
Tarariraru.
Turrrr. Zaśpiewam utwór. <laughs> Bambik, ha, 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 ale z ciebie Bambik.
Śpiewaj sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Ale fajnie, że Grosik zszedł, bo Zachowicz szedł i to się opłacało. Ale ja to muszę mieć operatorów, niech ktoś te...
Jeden, jeden, jeden. Jestem Nikola.
No i super. Kim jesteś dzisiaj na Puziaku? Jaką postacią z bajki jesteś?
Spiderman.
Jak masz na imię? No jak?
Grzesiu.
Grzesiu.
Super. I pomachamy?
No pomachaj rączką.
A, znaczy telewizja, telefon i internet. O, no to tak było. Nie wiem, nie wiem co dalej mówić, ja was żegnam.